Cześć moi kochani, witam was w kolejnym odcinku Tomb Raidera i dalej tak, wracamy do naszego obozu. Do naszego obozu z Rutem, który na nas czeka, tutaj biedny taki i w ogóle. Jak się tam dostać? Momencik. Tam się trzeba jakoś dostać, ale nie mam pojęcia. O, dobra, w ten sposób. Hopsa. Dobra, i co? Podciągniesz się? Czy może jeszcze raz? Nie. To nie o to chodziło. Dobra, trudno się mówi. Nie będę teraz się nad tym dłużej jakoś specjalnie rozwodzić. Po prostu wykombinujemy jakiś, wiecie. Dobra, mamy linę. Ciągnij, kobieto, ciągnij. Wyłamałaś, proszę, pięknie. Jaka silna dziewczyna. Silna, grzeczna, dzielna i w ogóle. No na pewno się nie da. Nie da się. Trudno się mówi. Nie otworzę tej pomarańczowej, tej najwyżej i tyle. Jaka dzielna, widzicie? O, obecne położenie wioska w górach. Niebieski dym?
O, naprawdę się cieszę, że się ruszyłeś.
Ojej.
Ja też, dziewczyno.
W jednej chwili wszystko grało, a potem przyszła ta burza, tak zupełnie znikąd.
To nie twoja wina, Laro.
Nie, to ja ich tu ściągnęłam, Rod.
Hej, znajdziemy inną drogę.
Mayday, mayday, tu drugi pilot Jessop z samolotu N-177A.
A drugi pilot. Halo? Halo, słyszysz mnie?
Jestem poważnie ranny i pilnie potrzebuję pomocy. Czy ktoś mnie słyszy?
Kapitanie Jessop, słyszy mnie pan?
Wystrzeliłem racę dymną, odbiór.
Cholera, nie słyszy mnie. Muszę się do niego dostać.
Nie.
Tam widać racę.
Mamy własnych ludzi na głowie. Musimy się przegrupować, jak tylko znajdą sam.
Przecież nie mogę go tam zostawić samego. On potrzebuje pomocy.
No właśnie.
Czasami trzeba kogoś poświęcić, Laro. Nie sposób uratować wszystkich.
Dobrze wiem, co znaczy poświęcenie.
Nie. Wiesz, co to strata. Poświęcenie to twój własny wybór. Strata to wybór podjęty za ciebie.
Ja nie mogę wybrać dla niego śmierci, Rod.
Dobra, czyli teraz właśnie będziemy się udawać do sygnału dymnego. No, proszę bardzo. Tylko gdzie my mamy właściwie... A, tam. Proszę, pięknie. Maczetka tego śmego, tylko...
Pewnie masz rację, ale mamy rozkazy. Zejdę na dół.
Mamy towarzyszy!
Czemu ja musiałam to...
Intruz! Spróbujmy ją obejść!
No Dobra. Strzałem w głowę jednym pięknym go załatwiłam. Teraz tylko jeszcze ten został. Trzeba go dobić. Coś nie mogę przytrzymać do końca tego prawego przycisku myszy. To jest smutne. Dobra, zebrałam. O, surowce jak sympatycznie.
Jest tam kto? Roth?
Słyszę cię, Reyes. Co się u was dzieje?
Przyszliśmy za grupą mężczyzn do jakiegoś miasta. To jest jakieś szaleństwo, Roth. Co oni tu robią do cholery?
Nie wiem i chyba nie chcę wiedzieć. Są jakieś ślady Sam albo Whitmana?
Jeszcze nie. Lara jest z tobą?
Tak. Zaraz
To przypomina moździerz z tłuczkiem. Pewnie służyło do przygotowywania leków i ziół.
Dobra, mamy nasze znalezisko moździerz z tłuczkiem. Czy jesteś zadowolona z niego?
W moździerzu są drobne kawałki kości. Mam nadzieję, że zwierzęcych.
Nie sądzę, że to były zwierzęce kości.
będziemy schodzić z góry, żeby się z wami spotkać.
Dobrze. Spróbujemy podejść trochę bliżej. Trzymaj ten kanał otwarty.
O. Dobra, chyba muszę wejść tędy, co? Jak to zrobić właściwie? Dobra, nie ma czasu. Znajdźkami zajmiemy się później, tak? Dobra, znajdźkami będziemy zajmować się później, tak jak już mówiłam, bo szukanie ich na siłę to jest, powiem wam, ciężki orzech do zgryzienia. Podpal pochodnie, podpal pomnik, że tak powiem. Posąg to się tak nazywa właśnie. Tego słowa szukałam. Dobra, leć do sygnału dymnego, już niedaleko przecież. Hopsa. Instynkt przetrwania przyda się na coś? Że co, że można... Że co, że można podpalić pochodnie? Tak? O to chodziło? Ale po co to podpalać? W ogóle. Nie mam pojęcia. Dobra, idziemy tam. W tamtą stronę, gdyż widzę, że tam właśnie jest.
Jest i flara.
Jak się tam dostać? Nie. Może tak. Nie, pierwszy broń. Łuk, lina. Strzelaj.
Dobra, leć tam teraz. Lara, dzielna bądź. Szykuj się. Zaraz się tu pewnie coś zaatakuje i zje, że tak powiem. No, F czekan jest czy E? Dobra, E. Już mi się mylą te klawisze, powiem wam.
Musimy wracać. Zamknij się i daj mi skończyć.
Dobra. Jednego załatwiliśmy. Dobra. Giń, zły człowieku, giń. Dokładnie o to szło. Mamy surowce, amunicję. Świetnie, żyć nie umierać po prostu. Dobra. Lina, łuk, mostek po raz kolejny. I przedostajemy się. Tylko ciekawi mnie jedna rzecz. Jakim cudem mając jedną linę, tyle mostów już żeśmy zrobili. Aha, tu jest grobowiec, ale zwiedzać go będziemy później. Zdecydowanie później. Nie, to nie o to chodziło. O to chodziło, dobra. Wszystko jasne. Hopsa. I mamy kolejny posąg. Podpal sobie pochodnie, podpal posąg. No okej. Trzy zapalone posągi, to już jest coś. Gdzie mamy iść? Nie wiadomo tak naprawdę. Możemy iść dwoma chyba ścieżkami, zdaje się. To jest To jest dość problematyczne. Tam co? Nie możemy iść, czy możemy? Nie przyciągniemy tego za cholerę przecież. Dobra, boję się ryzykować, więc wolę chyba się przejść tamtędy. O, coś znalazłam, zobaczcie. Geoskrzynkę, jak pięknie. O, i tam jakieś jaja są, w ogóle jakieś gniazdo. Czyje to gniazdo? Okej. No gdzie to ciągniesz, kobieto? Przecież nie przeciągniesz. Nie doskoczysz też. No dobra, czyli chyba trzeba jednak było tam iść. Tylko którędy? To jest dobre pytanie.
Nie mam pojęcia ani jak tam... Nie, no tu powinnam doskoczyć na tamten. Hopsa. No pewnie. Jasne. I wszystko się stało nagle jasne. O, broń maszynowa. Mam części do broni. Świetnie. O, podpalę następny posąg. Już są 4, proszę bardzo. 1. Strzelaj, przywiąż. Skacz. Hapa. Tędy? A może być i tędy. Proszę bardzo. Może być i tędy. Co tu mamy? Książeczką, tak? Czy ja to książeczka?
Już czas, żebym opuścił tę przeklętą wyspę. Dość już widziałem Yamatai. Nie znajduję wytłumaczenia dla mocy, którą włada Słoneczna Królowa, ale nie pochodzi ona z tego świata.
No ewidentnie nie pochodzi z tego świata, cóż.
Tak jak podejrzewałem, wiedziała o moich zamiarach od chwili, gdy postawiłem stopę na tej ziemi. Manipulowała mną, bawiła się, żeby sprawdzić, jakich informacji poszukuję, ale zawsze wiedziała.
Co tam ciekawego on się dowiedział? Co ciekawego my się dzięki niemu dowiemy?
Jeśli zdołam ujść z życiem z tego miejsca, muszę ostrzec mojego pana.
A, pana musi ostrzec. A kim jest pan?
Ostrzec go, że powinniśmy za wszelką cenę trzymać się z dala od Yamatai.
Moment. Chiński ambasador odkrył jakąś straszliwą tajemnicę, uciekł z Yamatai. Co to było i co stało się z nim samym?
Jeśli chcemy zyskać dostęp do jej mórz, musimy zapłacić wszelkie daniny, jakich zażąda, ale nigdy nie powinniśmy jej rozgniewać.
To pewnie był jeden z tych trupów, które mijaliśmy po drodze. To na pewno był ten ambasador.
To doprowadziłoby nas do upadku. O innych rzeczach, które widziałem, o tych mrocznych koszmarach, nigdy nie powiem ani słowa.
Nigdy nie powie ani słowa. Spoko. Może być, pozdro. Dobra. Ja jak się przestraszyłam tej lampy na tuch, no kochono. Tam? Tak, tam. Definitywne tam.
Ach, muszę się tam dostać.
Czemu to się tak trzęsie obraz? Co, trzęsienie ziemi jest, czy jak? O Boże! No idź szybciej. O kurde, to dobre słowo. Oj, spadniemy tu i trzeba będzie się bić czekanem. Bij się, no. Wiedziałam. Wiedziałam po prostu, bo widziałam, że się paliła ta ściana na żółto. W trybie tego tam, co to tam było. Ale Bóg z włosami, Jezus. Lara w krótkich włosach.
Kapitanie Jessop!
O, gdzie on się podział?
Tragedia. Gdzie on jest? Był tu przed chwilą przecież. Ktoś go zabrał, porwał, pojmał, cokolwiek? Whatever, że tak powiem. Umatuchno. Jakieś proporcje znowu. Zapasy, jest i posąg.
Ale chyba jego się podpalić nie da. Nie, nie da się podpalić.
Hej, Laro, Rod powiedział nam o samolocie. Nie martw się, musi być inny sposób, żeby się stąd wydostać, nie?
Mam nadzieję.
No nie wiem.
Widać jakieś ślady Sam?
Zaprowadzili ją do jakiegoś starego japońskiego pałacu.
Już mi się to nie podoba.
Hej, wyluzuj, na pewno tylko sobie zwiedzał.
Kiepski z ciebie kłamca, Alex.
Na pewno zwiedza, tak.
Uważaj tam na siebie. Powodzenia.
A w ogóle ten Matias, Jezus, przecież tego Matiasa żeśmy spotkali na początku. Ja o tym zapomniałam zupełnie. Dobra, mamy obóz. Jest tu mega ciemno i mega strasznie. Mamy punkty? Nie mamy punktów. Łuk refleksyjny, dobra. Modyfikacja broni pozostawi wszystkie wcześniejsze ulepszenia. Dalej. Coś jeszcze mamy? Sprzęt. Zobacz kategorię. Co tu mamy? Łuk refleksyjny. Dobra, strzały liną. Do odblokowania łuk wymaga jeszcze dwóch części. Świetnie, dobra. Co tu mamy? Wzmocnione ramiona, ukończono, spust z kółka na klucze. Co? Dodaje jeszcze większą szybkostrzelność. Dobra, można kupić. Chociaż szczerze wam powiem, że łuku i tak nie używam za dużo. Ale ja miałam coś do broni maszynowej, nie? Broń maszynowa. Aha, dobra, już wiem, o co chodzi. Sprzęt ulepszenia. Tutaj coś mogę jeszcze sobie... A, bo dobra, nie będę na razie kupować. W następnym obozie sobie ulepszę te bronie. No, mamy tu, proszę bardzo. I surowce od razu, jak miło. Czemu tu jest tak ciemno? Czemu ja nic nie widzę? Nie widzę, gdzie idę w ogóle. Matko kochana. Miło by było jeszcze, jakbym mogła sobie zgasić lampkę na biurku, którą mam. Ale tego nie zrobię, bo wtedy nie będę widziała klawiatury.
Te ruiny są sprzed okresu Kofun.
Dobra. Rozwalamy surowce. I szczerze wam powiem, że mam ochotę stąd spierniczać jak najszybciej się da.
Pielgrzymka.
Jaka pielgrzymka? Myślałam, że idzie gdzieś pielgrzymka, już byłam przerażona.
Królowa. Czyżby Himiko?
Oby nie. O matko.
Niesamowite.
Przerażające. Niesamowite! Niesamowite, tylko ona może być po prostu w totalnym niebezpieczeństwie i powiedzieć niesamowite.
Kapitanie Jessop? O Boże!
Aha, ktoś im pomaga? Sugerujecie?
Jak na dzieciaka przysporzyłaś mi sporo kłopotów, ale jesteś naiwna i przewidywalna! Zabić ją!
Nie.
Oni są tu!
O Boże. Co się dzieje w ogóle? Straciłam ogarnięcie jakiekolwiek w czymkolwiek. Boże, nie wiem w ogóle, o co chodzi. Nie wiem, co się dzieje. Kto tu jest? O Boże, chyba mi słabo. Obudzić się w takim miejscu. Tragedia. To co? Znowu się bujamy? Hopsa, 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 hopsa. Tylko po co? Hopa. No. Okej. Okay. Ała. Prosto w kręgosłup. Masakra. Ta gra jest przerażająca, to jest normalnie najlepszy horror, w jaki grałam, bo chyba nie przygodówka. Przygodówki są takie delikatne i fajne i w ogóle.
Co tu się dzieje?
Co to jest? Co to jest? <gasps> Coś idzie. Nie, to nie idzie. Nie mamy broni. Serio, nie mamy żadnej broni? Nie, no coś musimy mieć przecież. Właź tam i nie marudź. Nie będę ci kryła do końca życia. O Boże. Ręce, szkielety, głowy, wszystko tu jest przecież. Co to jest? Matko kochana. Przecież nie człowiek. Chociaż, że wziął szczudła i kij wie co jeszcze, ale w to szczerze wątpię. Dobra, Lara, no. Spierniczaj stamtąd jak najszybciej się da, bo cóż ci pozostało, nie? O Boże, te głowy są okropne. Musisz tak krzyczeć. Dobra, mamy broń, to najważniejsze. Czy musi tu tak wiać niesamowicie? Znaczy ja wiem, że musi, bo to wiecie, przyroda się, jak to się mówi, sprzymierzyła przeciw nam. Burze piaskowe i te sprawy. Ale to jest przerażające, naprawdę przerażające. Ja nie wiem, ja mówię, jakbym ja się znalazła w takiej sytuacji, to jestem praktycznie pewna. O, broń jakąś mamy.
Mam nadzieję, że ciągle działa.
Strzelba okopowa, świetnie. Aha. Żeśmy...
Gdzieś tu jest.
Aha.
Słyszałem coś niżej. Strażnicy ją zabiją. Spieprzajmy stąd, zanim nas znajdą. Matias niczego się nie dowie.
Szukają mnie.
Jak ja mam tam iść? Doskoczę?
Dobra, doskoczyłam. Mam nadzieję, że nie znajdą mnie ci cali strażnicy. Jestem... O Boże. Nie, to już wiem, że po prostu oni są za mną tuż, nie?
Nie cierpię grobowców.
A ja nie cierpię po prostu takich przygód. No, to jest smutne. Boże, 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 dlaczego?
Słoneczna Królowa i jej burzowa gwardia.
Dlaczego zawsze Lara Croft to spotyka?
Himiko, pierwsza Słoneczna Królowa. To naprawdę Yamatai.
Zachciało ci się Yamatai, tak? To masz Yamatai, proszę bardzo. Ty chciałaś tu jechać. Mogliście lecieć, znaczy płynąć tam, gdzie...
Ty naprawdę tu jesteś.
O Boże.
I naprawdę martwa.
Mogliście płynąć tam, gdzie nic byście nie znaleźli, przynajmniej mielibyście święty spokój.
To coś niesamowitego. Wygląda na jakiś rodzaj rytuału ognia. Rytuału ofiarnego. A, coś okropnego. Ale dlaczego ktoś spalił tę kobietę?
Dobra, musisz to oglądać, musisz się zastanawiać, nie możesz po prostu stamtąd uciekać.
Wyprawa, pielgrzymka do...
Tak, to mój pies szczeka właśnie i wybaczcie mi, odkurzacz jeszcze odkurza, więc nie da się niestety odizolować od wszystkich hałasów w domu.
Czy to jest ten klasztor? Przelewanie wody. Ale po co?
Matko kochano, że tak powiem, co tu się dzieje wszędzie?
Tu jesteś, królowo. Chwila. Przecież to nie jest przelewanie wody, tylko transfer mocy. To jest rytuał przejścia.
Jaki rytuał przejścia?
W ten sposób wybierałaś swoją następczynię. O nie!
O fuck! Strzelaj. Dobra. Jest ktoś jeszcze? Przeszukaj ich wszystkich, bo amunicja ci jest bardzo teraz potrzebna. Tylko pytanie, gdzie my mamy teraz iść? Na pewno nie tutaj. Fuck.
Co?
Nie.
Co to u diabła jest?
Nie, tylko nie oni, ja się boję. Boże, weźcie mnie stąd, ja się naprawdę boję.
Dobra, spierniczamy stąd. Byle szybciej. Bo słowa co to u diabła jest idealnie... O dobra, doszliśmy do obozu, mamy amunicję do tej strzelby okopowej. Oni znaleźli strażników, ale my się żegnamy i mam nadzieję, że wytrzymacie z tym napięciem do następnego odcinka. Także cóż, trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!